ZUS ZSWA to deklaracja, która służy do zgłaszania do ZUS-u informacji o pracownikach wykonujących pracę w warunkach szczególnych lub o szczególnym charakterze. Pracodawcy są zobowiązani do składania ZUS ZSWA co roku, do końca marca, za poprzedni rok kalendarzowy. Jeśli pracownik złoży wniosek o przyznanie emerytury pomostowej, płatnik składek ma obowiązek przekazać zgłoszenie do ZUS w ciągu 7 dni, licząc od dnia zgłoszenia wniosku pracownika. W przypadku, gdy pracownik wystąpi o przyznanie emerytury pomostowej przed przekazaniem danych za poprzedni rok, płatnik musi również w ciągu 7 dni dostarczyć zgłoszenie za ten rok. W filmie zostanie przedstawione utworzenie deklaracji rocznej ZUS ZSWA za wszystkich pracowników, jak również deklaracji dla danego pracownika. Deklaracja roczna jest dostępna z poziomu zakładki Płace i kadry, deklaracje roczne ZSWA. Nową deklarację dodajemy za pomocą ikony zielonego plusa. Wskazujemy nowy plik KEDU. Weryfikujemy datę wypełnienia oraz rok i identyfikator. Wyliczamy deklarację piorunem, a następnie zapisujemy dyskietką. Aby wyeksportować deklarację roczną do pliku umożliwiającego późniejszy jej import do programu Płatnik, należy ją otworzyć lupką, wybrać ikonę eksportu do programu Płatnik i wskazać miejsce zapisu na dysku. Tak zapisany plik należy później zaimportować w programie Płatnik. Aby utworzyć ZUS ZSWA dla danego pracownika, musi on mieć odnotowany kod oraz okres pracy w warunkach szczególnych. Są one dostępne na zakładce piątej Ubezpieczenie ciąg dalszy formularza danych pracownika. Pracownik ma uzupełnione wymagane informacje. Podświetlając nazwisko pracownika na liście, wybieramy ze wstążki opcję Deklarację pracownika, Deklarację ZUS. Z listy wybieramy ZSWA. Dodajemy nowy plik KEDU.
Podajemy rok, którego dotyczy deklaracja. Naliczamy deklarację przyciskiem pioruna. Aby wyeksportować deklarację w formacie umożliwiającym jej późniejszy import do programu Płatnik, należy analogicznie, jak wcześniej, otworzyć deklarację, wybrać ikonę eksportu do programu Płatnik i wskazać miejsce zapisu na dysku. Tak zapisany plik należy później zaimportować w programie Płatnik.